Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus przyszedł w szabat do domu jednego z pierwszych faryzeuszy, aby zjeść posiłek, oni i tam go obserwowali. Ponieważ zauważył, jak wybierali sobie pierwsze miejsca przy stole, opowiedział zaproszonym przypowieść, tak ich pouczył. Gdy zostaniesz przez kogoś zaproszony na wesele, nie zajmuj pierwszego miejsca przy stole, bo może ktoś znakomitszy od ciebie został przez niego zaproszony. I ten, który ciebie i jego zaprosił, podejdzie i powie ci: ustąp mu miejsca. Wtedy ze wstydem zaczniesz szukać ostatniego miejsca. A zatem, gdy będziesz zaproszony, idź i zajmij ostatnie miejsce, aby gdy przyjdzie ten, który ciebie zaprosił, powiedział ci: przyjacielu, idź tam wyżej. Wtedy doznasz zaszczytu wobec wszystkich zasiadających z tobą. Bo każdy, kto się wywyższa, zostanie poniżony, a kto się poniża, zostanie wywyższony. To ostatnie zdanie, które usłyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, mogłoby sugerować, że Pan Jezus promuje taką postawę, którą czasem się określa takim zwrotem przepraszam, że żyję. Czyli, że Jezus promuje taką pokorę, która wyraża się tym, że zawsze człowiek stara się być w cieniu, że nigdy nie przyjmuje właśnie żadnych zaszczytów, wręcz, no właśnie, świadomie poniża się, to znaczy pomniejsza swoje kompetencje, nie przyznaje się do tych kompetencji, nie przyznaje się do osiągnięć, które ma, sukcesów, które odniósł. Czyli po prostu, mówiąc krótko, zaprzecza faktom, tylko po to, żeby nikt nie uznał go za kogoś znaczącego.
I na pewno Pan Jezus takiej postawy nie promuje. Wiemy, jak bardzo Pan Jezus dbał o prawdę. Zależało mu na tym, żeby jak najwięcej było prawdy pośród nas. I sam też nie prezentował takiej postawy, którą właśnie określiłem tym zdaniem: przepraszam, że żyję. Pan Jezus nie przepraszał, że żyje. Więc o co chodzi w tej dzisiejszej Ewangelii? Jakie jest główne przesłanie? W moim odbiorze Pan Jezus chce zwrócić uwagę na to, że każdy z nas ma potrzebę znaczenia. Jest coś takiego w każdym z nas. Każdy z nas chciałby mieć po prostu poczucie własnej wartości, czyli to, że coś znaczy. Jeżeli tego nie mamy, to cierpimy. Każdy człowiek cierpi, jeżeli nie ma poczucia swojego znaczenia. Jeżeli ktoś na przykład przyjmuje taką postawę, przepraszam, że żyję, świadomie się tak poniża, zaprzeczając faktom, to on na pewno sobie będzie to potem rekompensował w jakiś inny sposób. Choćby właśnie będzie w myśli wywyższał się, czy myślał o sobie, że jest kimś lepszym od innych, bo jest taki pokorny. Tak, bo potrafi nawet kosztem prawdy poniżyć się, uniżyć się względem innych. Także na pewno każdy z nas chce coś znaczyć, chce dużo, chce mieć poczucie znaczenia. I teraz są różne strategie zaspokajania tej potrzeby. To, co Pan Jezus mówi, na co zwraca uwagę, że niektórzy faryzeusze wybierali sobie pierwsze miejsca przy stole, to jest właśnie jedna z takich strategii. Zajmować pierwsze miejsca, czyli udowadniać, że ze względu na swoje kompetencje, na jakąś funkcję, którą mam, znaczę więcej niż inni. Właśnie Pan Jezus pokazuje, że nie jest dobrym pomysłem budować poczucie własnej wartości na swojej pozycji, na świadomości tego, jaką mam pozycję i na pokazywaniu innym, że moja pozycja jest większa niż ich pozycja, wyższa, większa, znaczniejsza. Niestety dość często też i w Kościele ludzie Kościoła, hierarchowie, księża, też czasem mam wrażenie, tak mi się wydaje, w ten sposób próbują jakoś budować swoje poczucie własnej wartości. Właśnie podkreślając swoją funkcję, swoje właśnie znaczenie, swoją wyższość nad innymi. Tak, swoją wyższość nad innymi. Też czasami to się dzieje przy wsparciu wiernych świeckich. Wierni świeccy też czasami, moim zdaniem, zupełnie niepotrzebnie, jakby tak czczą, nazwijmy to, no, właśnie ludzi Kościoła, którzy pełnią jakieś szczególne role w tymże Kościele. I jakby wspierają właśnie tych ludzi w tej strategii, w tym sposobie budowania poczucia własnej wartości i zaspokajania tej potrzeby znaczenia. Kiedy to mówię, to mówię też o sobie. Na pewno skłamałbym, gdybym powiedział, że to jest dla mnie normalne budować poczucie własnej wartości na świadomości tego, kim jestem i na podkreślaniu tego, kim jestem. Na pewno tak nie jest, ale też bym skłamał, gdybym powiedział, że w ogóle nigdy, w żaden sposób nie próbowałem budować mojego poczucia własnej wartości i zaspokajać moją potrzebę znaczenia właśnie w taki sposób, jaki Pan Jezus krytykuje, odradza, może lepiej tak powiedzieć, nie? W tej dzisiejszej Ewangelii. Bo to jest takie bardzo ludzkie. Właśnie to, że to poczucie własnej wartości budujemy właśnie na świadomości tego, kim jesteśmy, na roli, którą spełniamy i na tym, że postrzegamy tę naszą rolę jako ważniejszą, znaczniejszą niż rola innych ludzi.
To jest po prostu bardzo ludzkie. I teraz skąd to się bierze? Dlaczego taka skłonność w nas jest? Otóż oczywiście pewnie bierze się to trochę z wychowania, z tego, że po prostu w ogóle w świecie tego jest bardzo dużo. Że wiadomo, to nie tylko w Kościele jest tego typu zjawisko. Natomiast inna przyczyna takiego stanu rzeczy jest taka, że my nie budujemy poczucia własnej wartości na tym, na czym warto budować. Nie stosujemy takiej trafnej strategii zaspokajania tej potrzeby znaczenia, uznania, o której Pan Jezus nam mówi, akurat nie w dzisiejszym fragmencie Ewangelii, ale mówi na wiele różnych sposobów w innych fragmentach Ewangelii. Mam na myśli te wszystkie fragmenty, kiedy On mówi, że każdy z nas ma nieskończoną wartość przez sam fakt, że jest, że istnieje i że jest dziełem Boga, czy jak mówimy, dzieckiem Boga. Tak, to na tym mamy budować poczucie własnej wartości. To z tego wypływa nasze znaczenie. Ja to już nieraz o tym mówiłem, że dużo większe znaczenie płynie z faktu, nasze znaczenie każdego z nas, płynie z faktu, że jesteśmy dziećmi Boga, niż z tego, że na przykład ktoś jest, nie wiem, proboszczem, albo prałatem, albo biskupem, albo papieżem. No albo też nawiązując do tej rzeczywistości świeckiej, no to dyrektorem, albo profesorem, albo burmistrzem, prezydentem, posłem. Właśnie dużo większa godność, znaczenie płynie z tego, że jesteśmy dziećmi Boga, że jesteśmy dziełem Boga i że z powodu naszego grzechu, żeby nas odkupić, Bóg sam osobiście nas odkupił swoją śmiercią. To z tego płynie nasze znaczenie.
I myślę, że w tym kontekście trzeba odczytywać słowa dzisiejszej Ewangelii. Że kiedy Pan Jezus mówi, że zatem, gdy będziesz zaproszony, idź i zajmij ostatnie miejsce, aby gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powiedział ci: przyjacielu, idź tam wyżej. Chodzi o to, żebyśmy odruchowo wręcz nie próbowali, żebyśmy to mieli jakby w naturze naszej, żeby to się stało naszym nawykiem, że nigdy nie próbujemy zaspokajać naszej potrzeby znaczenia, poczucia własnej wartości poprzez to przysłowiowe zajmowanie pierwszego miejsca. Bo nie ma takiej potrzeby. Obojętnie na którym miejscu siedzimy, jaką pozycję społeczną zajmujemy, to i tak nasza wartość i nasze znaczenie jest takie samo. Tak? Nie przybywa wartości człowiekowi przez to, że zdobył jakąś społeczną pozycję. To, co mu przybywa wtedy, no to tylko społeczna pozycja, która często więcej jeszcze od niego wymaga niż czyli więcej jakby społeczeństwo od nich wymaga niż od tych, którzy tej pozycji nie mają. Natomiast na pewno nie przybywa znaczenia, nie przybywa godności. Tak ja odbieram Jezusowe nauczanie, tak odbieram tę dzisiejszą Ewangelię i chcę pod jej wpływem jeszcze bardziej żyć tym źródłem, korzystać z tego źródła poczucia mojej wartości, jakim jest sam Chrystus i Jego Ewangelia. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.